Cześć moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z szybciutkim filmem, w którym chciałabym ogłosić wyniki mojego konkursu z okazji 3000 subskrypcji, który ostatnio odbył się na moim kanale. Na początku chciałabym Wam podziękować. Te komentarze, które zostały zamieszczone pod tym filmem, wzruszyłam się, naprawdę jest mi niesamowicie miło, że piszecie tak cudowne słowa na temat moich filmów, bardzo często też na temat mojej osoby. Jest mi naprawdę ogromnie miło. Zaskoczyło mnie w szczególności to, jak wielu z Was pisało, że mam bardzo przyjemny głos. <laughs> Ja naprawdę nie zdawałam sobie z tego sprawy. Wiecie, to jest zupełnie inaczej, jak ktoś siebie słyszy cały czas, czy słyszy siebie na co dzień, czy no właśnie na nagraniach. I miałam wrażenie, że ten głos raczej jest taki dla niektórych może być po prostu nawet denerwujący czy irytujący, a wypisaliście takie miłe rzeczy, że no naprawdę jestem w szoku. Jest mi ogromnie miło, bardzo, bardzo to doceniam. Wybranie osób do wygrania to była droga przez mękę. Naprawdę chciałabym nagrodzić każdego z Was. Było mi strasznie ciężko wybrać tylko dwie osoby. Ja wiedziałam, że będzie mi ciężko. Dlatego wybrałam dwie osoby, <laughs> bo wiedziałam, że na pewno nie uda mi się wybrać tylko jednej, a i to było bardzo trudne. Tak wiele wspaniałych komentarzy, które otrzymałam, wszystko co tam pisaliście, jest naprawdę przemiłe. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. Oczywiście to nie jest ostatni konkurs na tym kanale. Mam nadzieję, że za niedługo pojawi się kolejny. W tym momencie jest też konkurs na mojej grupie na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy, na który serdecznie Was zapraszam. A nie przedłużając, przede mną jest nagroda numer 1. Mogliście dokładnie zobaczyć ją w filmie z konkursem, więc może nie będę teraz wszystkiego po kolei pokazywać, ale są tutaj motylki, primy, kolekcja Mintaja mała, papier, trymer do papieru, kwiaty, róże papierowe, cekiny, małe bloczki papierów, baza albumowa, bazyliszek, naklejki, die-cutsy, duże kolekcje papierów są, o, tutaj schowane, ukryły się, ale są, wszystko tutaj jest, oraz coś ode mnie dodatkowego. To jest ten mini albumik, który mogliście już zobaczyć na moim kanale. Albumik w atłasowym płótnie, jest na niego tutorial krok po kroku. I właśnie ten albumik łącznie z tą nagrodą trafia do, tutaj przydałyby się jakieś werble, Do Katarzyny Sambor. Kasiu, bardzo Ci dziękuję za komentarz, był przepiękny. Dziękuję Ci serdecznie za to, że oglądasz moje filmy, że jesteś tutaj obecna. Ja Wam teraz tutaj zamieszczę ten komentarz od Kasi, tak żebyście sobie mogli przeczytać. A Ciebie, Kasiu, serdecznie proszę o kontakt. Napisz do mnie na maila aniatworzykontakt@gmail.com. Będę prosiła Cię o adres do wysyłki tych tutaj oto obecnych przydasi i albumiku. Ale tak jak wiecie, to nie jest jedyna wygrana, dlatego że postanowiłam nagrodzić jeszcze jedną osobę. Kolejna osoba, która dostaje tą taką mniejszą nagrodę, wykazała się fantastyczną kreatywnością. W ogóle bardzo dużo z Was wykazało się taką kreatywnością, że ja czytając te komentarze to uśmiechałam się, śmiałam, wzruszałam. No naprawdę w gorszych momentach będę do nich wracać po prostu, żeby sobie humor poprawić, bo są fantastyczne. Nie przedłużając, kolejną osobą, która otrzymuje ode mnie ten zestaw przydasi, troszkę mniejszy, ale też są papiery, oczywiście są kwiaty, cekiny, album harmonijka, także można sobie wykonać własny albumik, średnie kolekcje, die-cutsy, duże kolekcje, największe kolekcje tutaj Mintay Papers, Forever Young. I tą osobą, która otrzymuje ten oto zestawik jest, tu też by się przydały werble, Marta Wołowicz. Jej komentarz pojawi się teraz na ekranie. <laughs> Był naprawdę świetny, bardzo mi się spodobał. Marta, dziękuję za piękne słowa, za fantastyczny komentarz. <laughs> Naprawdę mam nadzieję, że ta nagroda Ci się spodoba. Ale oczywiście chciałabym, żebyś miała też coś ode mnie, dlatego do tego zestawu dokładam ten oto albumik, który również mogliście zobaczyć na moim kanale. Jest to album z kolekcji Zoyu Design, albumik harmonijkowy, także Marta, jest on dla Ciebie razem z tym zestawem. Czekam również na Twój adres mailowy, Twój <laughs> adres do wysłania paczki. Napisz do mnie na maila aniatworzykontakt@gmail.com. Ja Wam jeszcze raz z całego serca bardzo, bardzo dziękuję. Było wiele wspaniałych komentarzy. Naprawdę, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi na mnie, ale było mi tak trudno wybrać. No naprawdę, było mi ogromnie trudno wybrać. Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo serdecznie. Zapraszam Was na tutorial albumowy, który się pojawił ostatnio na kanale. Ma tylko dwie części, więc można sobie zorganizować wolną chwilkę i wykonać tam album, a następnie podzielić się nim na mojej grupie inspiracyjnej na Facebooku Tworzymy z Ania Tworzy. Tam właśnie rozgrywa się kolejny konkurs, na który oczywiście serdecznie Was zapraszam. Jeszcze raz z całego serca dziękuję Wam bardzo. Trzymajcie się ciepło i zdrowo i do zobaczenia w kolejnych filmach.